Siema, cześć i czołem, witam w kolejnym rantripie. Nadal znajduję się w Rumunii. Dzisiaj jestem w okolicach jeziora Izworul, o ile dobrze pamiętam tą nazwę. Nocowałem tutaj zresztą, jak widać, bo za mną z tyłu jest jeszcze samochód, który wymaga małego ogarnięcia. Co dzisiaj? Dzisiaj mam zamiar wybrać się w tamtą stronę. Nie będziecie tego widać, bo te szczyty są centralnie za mostem, ale tam czeka mnie masyw Ceahlău, o ile dobrze pamiętam. Zaraz zresztą Wam pokażę. I szczyt, którego nazwy już kompletnie nie pamiętam, ale chcę zobaczyć, co to jest. To jest w ogóle chyba park narodowy, ale nie znalazłem informacji, że nie można latać dronem, więc może uda się też go tam odpalić. Zobaczymy, to jest jakby na razie pieśń przyszłości. Z tego, co widziałem na mapie, to da się tam zrobić małą pętelkę, a nawet nie taką małą, i tak naprawdę interesują mnie tam dwa szczyty. One mają w granicach 1900 metrów. Różnica między jednym i drugim to jest 3 metry z tego, co podaje mapa, ale da się zrobić tam pętlę przez oba wierzchołki, więc mam nadzieję, że uda mi się dzisiaj taką pętelkę zrobić. Ale zanim to jeszcze muszę poogarniać samochód. Jestem już po śniadaniu, więc tak naprawdę zostało mi tylko posprzątać, przebrać się w strój biegowy i pojechać w tamtą stronę. Dojazd to jest jakieś 10 minut do miejsca, skąd startuje szlak, więc myślę, że ogarnę się w no nie wiem ile. Pewnie chwilę mi zejdzie. No jest 10:20, no chciałbym stąd o 11 wyjechać, żeby na spokojnie tam sobie dojechać i ruszyć na trasę. Jak widzicie, pogoda jest super, bo świeci słońce, nie ma bezchmurnego nieba, ale nie zapowiada się dzisiaj na deszcz, no bo przez ostatnie dwa dni w tej północnej części, w której byłem, padało trochę bardziej, więc stwierdziłem, że pojadę trochę bardziej na południe i zwiedzę jeszcze te rejony. A żeby bardziej Wam zobrazować jeszcze to, w jakim punkcie jestem, to pokażę Wam to teraz na mapie. O, ja jestem aktualnie tutaj, tu jest to jeziorko, a mój cel na dzisiaj to są te wierzchołki. Dokładnie Ocolaşul Mare, to jest ten najwyższy wierzchołek tego pasma gór, a ten drugi to jest ten Toaca, on jest minimalnie niższy. A całe pasmo to pasmo Ceahlău. Nie wiem, czy dobrze wymawiam te nazwy, ale mam nadzieję, że tak. Także ja się zabieram za ogarnianie i widzimy się za chwilę na trasie. No i witam się z Wami ponownie, tym razem już ze szlaku. Jak słychać, dyszę, co oznacza, że już zaczęło się podejście. Ja wystartowałem z tej miejscowości, w sensie tam zostawiłem samochód i musiałem kawałek podejść do samego szlaku, ale na szczęście to tylko był kawałeczek. No i jak widać, już jestem w lesie. Tak jak wspomniałem, początek Jest od razu pod górę. Teraz się minimalnie wypłaszczyło. Jest oczywiście informacja o niedźwiedziach, ale nie zdążyłem sobie przetłumaczyć, co to dokładnie oznacza. No mam nadzieję, że żadnego dzisiaj nie spotkam, że nie będzie powtórki z ostatniej wycieczki. Jakby wystarczy mi chyba już na tym wyjeździe. No i dobrze, tyle mojej wstępnej gadaniny. Ja już jestem przy przecince z drogą asfaltową, także włączę się pewnie za jakiś czas i poopowiadam to, co mnie spotkało. Albo i też nie. Także zobaczymy. A ja tymczasem biegnę dalej. No i doszedłem do połączenia z szlakiem żółtym. On wychodzi tam za mną, a ja się kieruję... Jezu, przepraszam. <laughs> Ja się kieruję dalej czerwonym w stronę szczytu. No teraz jest kawałek z górki, ale już widzę, zaraz będzie podejście. A ja znajduję się dokładnie w tym miejscu. Żeby lepiej wam to zobrazować, ja jestem już tutaj. Na szczyt idę czerwonym szlakiem, bo o tym nie wspominałem. No i tu chyba trzeba będzie to obejść, bo szczyt jest tutaj. Także jak widać jeszcze kawałek drogi przede mną. Ja już mam zrobione jakieś 2,5 km, z czego jakieś 2 km to będzie od początku wejścia na szlak. No bo 500 metrów dochodziłem tam asfaltem spod samochodu. Na początku ten szlak czerwony wydaje się spoko, bo można nim nawet podbiegać. Nawet mi się udało kilka razy. Sporo turystów jest dzisiaj, więc musiałem ich wyprzedzać, żeby móc swobodnie sobie z wami porozmawiać. Natomiast w pewnym momencie robi się trochę ostrzej. No i wtedy już o podbieganiu z mojej strony niestety nie ma mowy. No ale tak jak mówiłem w którymś tam filmie wcześniej, że ja w sumie nie mam tutaj żadnej spiny i nie muszę tutaj nie wiadomo jak szybko biegać. Mam się wychillować. Dobra, zaczyna się podejście, także widzimy się za jakąś krótką chwilę. Nie jest dobrze, bo jest w dół, a to oznacza, że będzie sporo do góry. I to mi się już nie podoba. O. No i jestem przy drugim punkcie kontrolnym, tak sobie je oznaczyłem, czyli przy połączeniu ze szlakiem niebieskim. Nim oczywiście też można dojść do tego punktu z tej wioski, z tej miejscowości, z której ja wychodziłem. No to jest jakby dwie drogi i przyznam szczerze, że gdybym wiedział, że ten czerwony szlak będzie w tej drugiej części tyle prowadził w dół, to bym chyba poszedł tym niebieskim. Bo faktycznie od tego żółtego do tego miejsca więcej jednak było w dół niż pod górę. Co, tak jak mówiłem wcześniej, będzie oznaczać, że teraz będą wyrypy, bo jak patrzę sobie na wysokość tych drzew, to powiem szczerze, no są duże, a szczyt Widać tam gdzieś jakąś grań czy grzbiet. Więc powiem, no chyba będzie wyrybka. No dobra, na zegarku ile? 4,20, czyli niecałe 4 km po szlaku. A wydaje mi się, że na szczyt pokazywało około 7 z hakiem, ale nie jestem pewny teraz. Rano to klikałem, tylko nie wiem, czy dobrze kliknąłem. Dobra, koniec tej gadaniny. Podchodzimy dalej. No teraz pod górę oczywiście. W ogóle to jeszcze tego nie mówiłem, ale rano, przed samym wyjazdem, że jak wsiadałem do samochodu, urządliła mnie pszczoła. O tu w ucho z tyłu. Teraz to już będzie jakieś, no nie wiem, ze 2 godziny, półtory może bardziej. No i z tego co mi wiadomo, to chyba nie jestem uczulony. Póki co nic mi nie ma, oprócz tego, że to ucho mnie kuźwa boli. W sensie w tym miejscu, gdzie mnie urządliła. Znalazłem jakąś cebulę <laughs> w lodówce. No i nasmarowałem, bo tak mi się coś kojarzy, że można takie rzeczy ratować cebulą, ale generalnie nic to nie dało. W sensie jak bolało, tak boli, ale nie mam żadnych innych objawów, więc chyba tylko na tym bólu się skończy. Nie wiem, czy będzie widać, pewnie nie. Ale tu gdzieś dokładnie w tym miejscu. I to też przez przypadek, bo ja jej nie czułem, ona chyba mi usiadła po prostu na czapce. I zacząłem tak czuć w ostatnim momencie, jak wchodzi mi pod czapkę i tak ją chciałem szybko strzepnąć. I ona się chyba zdenerwowała, zaczęła bzyczeć, no i poczułem takie mocne ukucie, nie? Jak już strzepnąłem ją, to zobaczyłem na ręce, że mam, jak to się nazywa? Że mam żądło jej. No i już byłem pewny, że to raczej pszczoła, a nie osa, bo rano musiałem zabić jedną osę, bo latała i nie dała mi spokoju jeść śniadania. No i myślałem, że to zemsta za to. No ale jeżeli to pszczoła, one się chyba nie lubią z osami, no to chyba nie zemsta. Dobra, koniec tej historii, tylko tak chciałem napomknąć, a oczywiście się rozgadałem. Lecę dalej. No i proszę, takie atrakcje. Wodospadzik na trasie. I zaczynamy pierwsze trudności. Wejście po łańcuchach. Teraz już wiem, czemu tam się idzie tak długo, bo tu jest mega pionowo. No i jak widzicie, są łańcuchy do pomocy. Właśnie próbuję do nich się dostać. Wow. Uch. Dobra, może da radę bez jednak. No właśnie, to mnie najbardziej martwiło, że będą takie wyrypy w górę.
O! O! No tu już jest wygodniej, bo po schodkach. Ale no, bardzo przyjemny odcinek. W końcu coś się dzieje. To jest dobry moment, żeby sobie uzupełnić zapas wody. Mam nadzieję, że się nie potruję. Dobra. Jestem na wysokości 1421, co oznacza, że jeszcze niecałe 500 metrów w pionie jest do zrobienia. Uff. No, powiem wam, ta wycieczka jest trudniejsza, niż mi się wydawało na początku. A na pewno taką będzie. Uff. To podejście wcale nie jest łatwe. Zresztą co po mnie słychać, chociaż ja nie jestem teraz w formie. Nie wiem, czy kiedykolwiek byłem. <laughs> Ale mimo wszystko, no, trochę, trochę dyszę. A na zegarku dopiero 5:40, czyli jakieś 5 km. Właśnie nie pamiętam, ile było na szczyt. Wydaje mi się, że 7,5. No to by oznaczało, że jeszcze 2,5 km i 500 do góry. Sporo, sporo. No ale dobra, nie ma co narzekać. Trzeba iść dalej. Spróbować wejść przynajmniej na jakąś przełęcz, a potem zobaczymy. Oczywiście za późno wyszedłem, no jak to ja. Więc pewnie będzie mnie gonił znowu czas. No ale wszystko wyjdzie w praniu. O, a jeszcze taka sytuacja w moim zegarku. Tego nie przewidziałem. No trudno, trzeba przełączyć inny tryb.
Get up on your feet, this is a shakedown. Order up that beat just like it's takeout. Show me you got soul inside those new shoes. And you can rock and roll with an attitude. So good, so fresh.
O, a tam nie wiem, czy to będzie widać, ale tutaj, gdzie jest ta trawka, to tam spałem dzisiaj.
So good, so fresh.
No dobra, jest już jakiś czas później, ja jestem pod szczytem, tylko tak naprawdę z jego drugiej strony, więc czeka mnie jeszcze obiegnięcie go dookoła według szlaku. Lub jeśli spojrzeć na mapę, to można zobaczyć, ja jestem aktualnie tutaj, a szczyt jest tutaj. I teraz tak, mogę pobiec tutaj tym niebieskim szlakiem dookoła, tutaj do schroniska i tutaj to przetrawersować, cyk, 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 cyk. No i tutaj jest ścieżka do góry na szczyt. Lub tu jest taka druga ścieżka i ona prowadzi tutaj jakimś trawersikiem i tu na szczyt. I wolałbym iść nią i wtedy sobie wrócić tamtym trawersem i pobiec w tamtą stronę. Aczkolwiek nie wiem, czy ten numer się uda, bo no nie jest to oznaczone jako szlak i wygląda na dosyć trudną. Przynajmniej na mapie, no bo to są jakieś tu nawisy. Więc w sumie nie wiem, co zrobić, ale chyba pójdę sprawdzić tamtą ścieżkę, a jak nie, no to wrócę tą klasycznym szlakiem. Także zobaczmy. No to już wiadomo, że się nie da. No i jak sami widzieliście, niestety się nie da, a szkoda. Więc muszę teraz drałować ten hektar dookoła szlakiem turystycznym. Mam nadzieję, że się ogarnę, bo jest 14:30, więc w sumie taka godzina niezbyt szczególna, no ale jeszcze trochę czasu zostało, także muszę się z powrotem dostać na górę i no i na szczyt. Tak sobie teraz biegnę i trawersuję ten szczyt dookoła i się zastanawiam, że skoro tam stała tablica, prawdopodobnie z zakazem, bo były jakieś kwoty duże w lejach podanych, więc to pewnie kary. Skoro tam nie można było wejść, to czy z tej drugiej strony można wejść? Bo tam też teoretycznie nie prowadzi żaden szlak. I tak teraz mam obawy, czy biec to sprawdzić. O Jezus. Czy jednak to olać. Ale kusi mnie, więc chyba pobiegnę. Schronisko, tam w oddali szczyt. Ja jestem aktualnie tutaj, więc teraz muszę jakoś pewnie dołem tam przetrawersować i jego się obchodzi z drugiej strony. No sprawdzę to jednak, zobaczę z ciekawości, czy da się tam wejść, bo chcę go zaliczyć. No to biegnę, włączę się już jak będę pod szczytem. No powiem wam, że coraz bardziej zaczynam żałować tej decyzji, bo ten szlak prowadzi cały czas w dół. No teraz troszkę się wypłaszczyło, ale początek to była taka dzida. Wypłaszczyło, jasne, kurwa. Na pewno. No cały czas jest w dół, a wydawało mi się na mapie, że to będzie trawers. Co oznacza, że będę musiał to znowu podejść. To się w ogóle złamało.
No nie wiem, czy mi się chce. <laughs> Tak cały czas idę, ale no nie zachęca mnie to. Mnie najbardziej cały czas martwi fakt, że ja tam dobiegnę, dojdę i się okaże, że tam się nie da wejść na ten szczyt. I pójdę tam na daremne. No ale cóż, zaryzykuję. No raz kozie śmierć. No jest wprawdzie 15, więc bardzo późno już. Jak na taką wycieczkę, a jeszcze sporo do powrotu jest. I może się okazać, że będę musiał wracać jednak tą samą trasą, którą wchodziłem. Czego chciałem uniknąć. No ale dobra, no będziemy to rozkminiać, jak już będę na powrocie. Nie przeciągam, biegnę dalej i już widzimy się faktycznie, jak będę na miejscu pod szczytem. W sumie jeszcze zanim się włączę na miejscu docelowym, to chciałem was o coś zapytać, bo albo ja mam już jakieś omamy, albo to jest prawda. Ale mnie się wydaje, że to ja tu widzę małą łapkę niedźwiedzia, takiego małego. Takie parę palców i łapka, ale może ja już mam jakieś omamy, nie wiem. No i stało się to, co przypuszczałem, czyli nie da się tam wejść. Stoi tablica, ja ją nagrałem z daleka, bo tam też są panowie, którzy chyba zbierają tutaj jagody, więc już nie chciałem się tam wpychać. Ech, szkoda, kurde, szkoda, gdybym wiedział wcześniej i doczytał może, chociaż wydawało mi się, że gdzieś czytałem, że właśnie można wejść, że jest to rzadziej wybierany szczyt przez turystów, ale jednak wybierany. No ale okazuje się, że jednak nie można, więc moja wycieczka tutaj w to miejsce okazała się daremna. Czy się opłacało? Jak widać nie. Czy było warto? Oczywiście, że tak. Uważam, że mimo wszystko fajnie jest tutaj zobaczyć to miejsce, przynajmniej z dołu. No wy nie wiem, no, o, to jest to. Tu, gdzie pokazuję palcem, to jest ten szczyt. Nie wiem tylko, czy mogę drona odpalić. Odpaliłem go, ale może gdzieś tak trochę dalej. Odszedłem, żeby nie przeszkadzać tym panom, to jeszcze spróbuję zrobić parę ujęć z góry. No i trzeba będzie wracać. Jest tak godzinowo słabo, w pół do czwartej. Nie wiem, czy mi się uda wejść na ten drugi szczyt i czy będę wracał tamtą trasą. No ale dobra, zaraz będę rozkminiał tak czy siak. Teraz parę ujęć jeszcze tutaj z tego szczytu. Polatam chwilę i widzimy się już pod schroniskiem, czyli jak wejdę tym szlakiem z powrotem. Odnośnie samego szlaku, powiem szczerze, no dzida w dół i potem do góry. Taki to jest trawers generalnie. Bardzo zarośnięty, chyba mało uczęszczany szlak. Moje nogi znowu są całe podrapane i mnie swędzą od trawy, przez którą musiałem też przechodzić. Więc będę znowu dzisiaj wieczorem cierpiał, bo niestety mam często z tym problem, że nie wiem, jestem chyba uczulony na jakieś pyłki traw, jak przechodzę, to mnie to zawsze potem wszystko swędzi. Pewnie gdyby była ze mną jakaś dziewczyna, to miałaby ze sobą jakiś krem łagodzący takie objawy. Ja oczywiście takiego nie posiadam, także znów będzie wieczór raczej z drapaniem się po nogach. Dobrze, koniec przeciągania tej gadki. Spadam z powrotem i widzimy się już pod schroniskiem.
Jakiś czas później jestem już nad schroniskiem. Tam w tle je widać, mam nadzieję, czyli końcówkę jego. I plan jest teraz taki, żeby jednak wejść na tą Toakę, spróbować. Jak się tam też nie da, no to już trudno, <laughs> to nie będzie dzisiaj szczytu. Więc kieruję się w tamtą stronę. No i tak naprawdę na szczycie zadecyduję, czy wracam tą samą drogą, czy jednak chcę pobiec dalej tym czerwonym szlakiem i obiec to jakby dookoła. Teoretycznie to już powinien być zbieg, więc powinno być łatwiej, ale dzisiaj teoria parę razy mnie zawiodła, więc nie chcę teraz ryzykować takiego stwierdzenia. Tak więc plan wygląda następująco. Ja jestem, jak widzicie, w tym punkcie tutaj czerwonym szlakiem na tą Toakę, gdzie są jakieś wieże też tam postawione, i potem tutaj czerwonym szlakiem cyk, cyk, cyk i do samochodu. To jest oczywiście optymistyczna wersja, no pesymistyczna zakłada, że wrócę tutaj z powrotem czerwonym i tak jak podchodziłem rano, czy też w południe i tutaj tym, ewentualnie może tym niebieskim dla urozmaicenia, no ale to wyjdzie tak naprawdę na szczycie tutaj, jak do niego dotrę. Mam godzinę 16:15, więc nie jest to jakaś super ekstra godzina, ale myślę, że do 19 może będę przy samochodzie. Taki jest optymistyczny plan. A co wyjdzie, to zobaczymy. Jeszcze szybkie jedzenie, bo powiem szczerze, ten powrót mnie trochę wypompował, więc uzupełnię kalorie ostatnim tym barkiem, <laughs> jakiego mam. <laughs> Też się super dzisiaj zapakowałem. Jeszcze trochę wody mi zostało, jakieś pół litra, więc też niezbyt dużo, ale mam nadzieję, że uda się gdzieś ją jeszcze dobrać. Tyle i widzimy się za chwilę. Mam nadzieję, na szczycie. Nie wiem, jak w Rumunii jest z kulturą biegania, ale mam wrażenie, że jest mało biegaczy górskich, a przynajmniej tutaj, gdzie ja jestem, bo za każdym razem, jak obok kogoś przebiegam, to się dziwnie na mnie patrzą. A teraz jakiś gość tutaj, którego mijałem, on gdzieś tu, normalnie mnie nagrał kamerką. <laughs> W sensie, że zobaczył, że podbiegam, bo kawałek podbiegałem i słyszałem tylko pikanie GoPro. Więc robię trochę za atrakcję chyba turystyczną tutaj. No, drodzy Państwo, a tam jest mój cel i co najważniejsze, Ja już chyba kojarzę ten szczyt od pewnej influencerki z okolic Mikołowa. Pozdrawiam, jeśli ogląda, chociaż nie sądzę. Tu się schodami takimi, gdzie ten paluch? O, przepraszam, że palcem, ale tu się schodami podchodzi do góry. Tak więc jest bardzo duża szansa, że dzisiaj ten szczyt zostanie przeze mnie zdobyty. No i jestem już na tych schodach. Nie będzie pewnie na kamerze widać stromizny, ale no tu jest dopiero podejście. Nie wiem, ile ich dokładnie jest, ale myślę, że tak z 500 stopni może być. O. I nie wiem, jak daleko do szczytu, bo nic tu nie widać. No i dotarłem na szczyt, schowałem się za skałką, bo trochę wiało. A po drugie jest tam kupa ludzi dzisiaj i ciężko nawet nagrywać, nawet gdybym chciał nagrywać przy ludziach, to ciężko przy nich nagrywać, bo cały czas hałasują i cały czas ględzą. No to są takie, nikomu nie ujmując, Janusze i Grażynki trochę. Więc odszedłem kawałek na bok. Szczyt zdobyty, co mnie bardzo cieszy, raptem 3 metry mniej niż ten, którego widać tam w oddali, ten, na który nie udało się niestety wejść. No ale cóż, tak to bywa. Jest godzina, no już po 17 chwilę, bo też trochę tutaj siedziałem, zanim zdecydowałem się coś nagrywać. Tak więc teraz czeka mnie zbieg i zdecydowałem, że jednak zbiegnę dookoła, tak jak mówiłem tam chwilę wcześniej, bo kilometrażowo wyjdzie pewnie podobnie, tak jakbym chciał wracać tą samą drogą, a nie chcę się wracać tędy, tam, tędy, w sensie tam, tam, tam daleko, bo no jak mogę wrócić inną drogą, to wolę zrobić pętlę. Także wy jeszcze zobaczycie teraz kilka obrazków z góry, a ja pomału będę już zmierzał do samochodu. No dobra, schody zaliczone, szczyt zaliczony. Teraz czeka mnie, w sumie nie wiem ile kilometrów tego zbiegu. Także umówmy się może tak, że jak będę przy samochodzie, to wtedy się włączę. O matko, znowu taki zarośnięty ten szlak. Uff. No, bo tutaj już za bardzo nie będzie wam co pokazywać. A jak będzie, to zrobię parę przebitek i puszczę je pewnie na końcu. Także widzimy się już przy aucie. Megi czeka.
Ok, jest już jakiś czas później, mamy godzinę 20:14. Ja jestem nienajedzony, nieumyty, zmęczony i w trasie. Jestem jakieś 40 km od miejsca, w którym skończyłem bieganie, czyli wyjechałem po prostu z tej miejscowości, w której dzisiaj byłem. Nie pamiętam nazwy, wybaczcie. Wyjechałem, bo plan się trochę zmienił, bo po pierwsze, z własnej winy oczywiście, zawaliłem, że tak późno wyszedłem dzisiaj na tą wycieczkę, co spowodowało, że późno z niej wróciłem, a to znowu spowodowało, że no nie zdążyłbym dojechać w miejsce, w którym bym chciał dojechać, żeby być tam jutro. To znaczy zdążyłbym, ale przyjechałbym w nocy i to bym jeszcze przeżył, natomiast sprawdziłem sobie jeszcze prognozę pogody i okazało się, że no jutro będzie tam lać. Więc musiałem to odpuścić, bo to nie będzie mały deszczyk, tylko ma po prostu być jakaś totalna zlewa znowu, więc olałem to. No i siedziałem chwilę w samochodzie tam w tej miejscowości, szukając jakiejś alternatywy i ją znalazłem. Niestety jest bardzo daleko, ale też nie miałem za bardzo alternatywy, bo no wszystkie wcześniejsze miejscówki już zwiedziłem, te, które chciałem, no i jakby musiałbym się wracać tą samą drogą, a tego nie chciałem, więc kieruję się w tej chwili na zachód. Też takie pasmo górskie, które chciałem odwiedzić. Ono jest teoretycznie trochę mniej uczęszczane przez turystów, więc powinienem tam się raczej czuć swobodnie. No ale zobaczymy, jak będzie. Natomiast też się jedzie tam bardzo długo. Ja w tej chwili zatrzymałem się na chwilę, żeby dobrać tylko wody. Zaraz jadę jeszcze namierzyć jakąś miejscówkę, żeby się wykąpać i muszę podjechać, bo zaraz mi tir tutaj rozjedzie dupsko, bo z tyłu zajeżdża. Dobra, już. Tak więc ja teraz muszę namierzyć miejsce, żeby się po prostu wykąpać i cokolwiek zjeść, bo jestem mega głodny. Na szczęście zostało mi trochę makaronu z wczoraj, więc szybko sobie go gdzieś odgrzeję. No i potem będę starał się jednak dojechać najbliżej jak się da miejsca, w które chcę się jutro udać. Jak to wyjdzie, to zobaczymy. Pewnie przyjadę gdzieś po nocy, no bo no tak to jest, jak się za późno startuje. Jeżeli chodzi o sam zbieg, no to on taki jest, powiedziałbym, bardzo tatrzański, prosty. Na początku po otwartej przestrzeni sporo kamieni, a potem jak się wbiega w las, to już jest taki typowo tatrzański, bym powiedział, czyli wystające korzenie, kamienie, ale mało sypkich rzeczy. Dosyć szybki jak na zbieg, więc no generalnie nic tam złego nie było. Jedynie początek zaraz za tymi schodami był taki bardziej zakrzaczony i zarośnięty, ale potem już się to na szczęście uspokoiło. Kończę już tutaj tego run tripa, żegnam się z wami. Jeżeli wam się podobało, to bardzo by mnie to cieszyło. Oczywiście pamiętajcie zostawić jakiś ślad po sobie, like czy komentarz, żeby, tak jak zawsze powtarzam, no ten algorytm jest niestety nieubłagany i takie rzeczy są potrzebne, żeby te filmy były trochę wyżej notowane i żeby też większa ilość odbiorców mogła ewentualnie obejrzeć. Także jeżeli chcecie, to zostawcie. Ja się żegnam, już kończę ten długi wywód. Trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnych materiałach.